W poniedziałek dwudziestego siódmego czerwca rozpoczęły się półkolonie dla dzieci z terenu gminy Olszyna, które tradycyjnie już zorganizował Gminny Ośrodek Kultury przy wsparciu Urzędu Miejskiego.
Szanowni Państwo, rozpoczęły się półkolonie zorganizowane przez Gminny Ośrodek Kultury w Olszynie. czterdzieścioro dzieci ma szansę i możliwość wypoczynku po wytężonej nauce w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, który zakończył się w ubiegłym tygodniu dwudziestego czwartego czerwca. Chcę serdecznie podziękować tym wszystkim osobom, które zaangażowały się w organizację tego wypoczynku letniego dla naszych dzieci, gdzie rodzice z dużą ochotą swoje dzieci zapisywały na ten pierwszy turnus. Trwa nabór na drugi turnus, który po dwóch tygodniach rozpocznie funkcjonowanie też przez, przy Gminnym Ośrodku Kultury.
Podczas dwóch turnusów dzieci odwiedzą między innymi akwapark, Interferie w Świeradowie Zdroju, hodowlę alpaków w Proszówce czy park trampolin w Legnicy.
Sądzę, że zarówno rodzice, a szczególnie dzieci ten okres fajnie wykorzystają i będą, i będą cieszyć się, że mogły uczęszczać, yy, uczęszczać właśnie na te półkolonie. Gratuluję im, życzę przyjemnego wypoczynku, no i cieszę się, że jest pogoda, która umożliwi im spokojnie, yy, spokojnie po prostu pozwiedzać te miejsca, które są w projekcie yy, zaplanowane do odwiedzenia. Wszystkiego najlepszego.